Dzień 9, 9:03. To ponury dzień w domu symowego brata. Dziś odbędą się kolejne nominacje i do opuszczenia domu wytypowane zostaną kolejne osoby. Po tym jak wczoraj wskutek wielkiego twista wyeliminowany został Tyson, większość mieszkańców jest zasmucona nieobecnością swojego kumpla. Vanessa i Daisy przetrwały eliminację i nie kryją swojej radości z tego powodu. Wiedziałyśmy, że nam się uda zostać, jesteśmy przeszczęśliwe i gotowe, by cieszyć się następnymi dniami tutaj. Rozpadało się niesamowicie, raczej szybko nie przestanie, tym bardziej, że słychać grzmoty coraz bliżej. A boję się. Od dziecka miałam strach przed burzą. W końcu. 10:51. Vanessa i Daisy rozmawiają o życiu rodzinnym. Wydaje mi się, że jestem już za stara na założenie rodziny, a jeszcze nim kogoś znajdę, nim kogoś poślubię, minie sporo czasu. Jakbyś się spięła, to w ciągu roku mogłabyś już mieć męża i dziecko, albo przynajmniej samo dziecko. No w sumie. Xavier zamierza zyskać trochę sztucznej opalenizny. Jesteś pewien? Jasne. Zobaczymy, co potrafi ten samoopalacz. Zrobię cię na bóstwo. No mam nadzieję. No to rączki szeroko. Shona to na pewno bezpieczne, no na opakowaniu dali gwarancję zadowolenia, czyli nic nie może pójść źle, nic się nie bój. Sean, może jednak ja to zrobię, co? Nie trzeba, świetnie nam idzie. Już w zasadzie kończę. O kurczę. Chyba jednak coś poszło nie tak. Co takiego? Sean, coś ty zrobił, jestem pomarańczowy. Przynajmniej rozpromieniasz teraz ten pochmurny dzień. 13:27. Symowy brat ma dla Shona sekretną misję.
Jeśli kiedykolwiek czułeś się niedoceniony, teraz nadszedł czas, by inni zaczęli cię komplementować. W ramach sekretnej misji, w ciągu godziny musisz wymusić komplement od każdego współmieszkańca.
To da się zrobić bułeczka z masłem. Twist jest taki, że mieszkańcy zostali powiadomieni o sekretnej misji Shona i muszą zrobić wszystko, by mu się nie udało. Jeśli zadanie się powiedzie, wieczorem odbędzie się impreza. Jakieś takie poplątane dziś te moje włosy, w ogóle strasznie brzydkie się zrobiły, chyba je zetnę. Szczerze? Faktycznie są ohydne.
Że co? Słuchaj, Xavier, jeszcze raz przepraszam za tę sytuację z samoopalaczem. Jestem beznadziejny, do niczego się nie nadaję. Naprawdę się dziś nie popisałeś. Chyba już nigdy cię o nic nie poproszę, bo po prostu nie dajesz rady. Jesteś taka piękna, inteligentna i urocza i pewnie co chwilę słyszysz komplementy. Zazdroszczę, bo wiesz, mnie nigdy nikt nie komplementuje. A bo do tego trzeba mieć pewne predyspozycje, przecież nikt nie będzie ci schlebiał bez powodu. Ja zaraz zwariuję. Tanisza, weź mnie pociesz, powiedz coś miłego. Czuję się taki niedowartościowany i chyba mam depresję. To normalne, każdy tak czasami ma. Dzięki za komple, co? Ale jak to, że każdy? No normalnie każdy czasami ma doła. Ech, ale jesteś. Hehehehehehehe.
Uwaga! Wcześniej symowy brat zlecił Seanowi sekretną misję.
Przepraszam, ale całkowicie zawaliłem sprawę.
Sean miał uzyskać od każdego mieszkańca jakiś komplement, jednakże mieszkańcy o wszystkim wiedzieli i to ich zadaniem było zrujnowanie zadania Seana.
Ale numer.
Jako że mieszkańcom się to udało, zadanie zostaje zaliczone, a w nagrodę wieczorem odbędzie się impreza.
Ale super, dziękujemy bardzo, świetnie, haha, tym razem to ktoś ze mnie zrobił sobie żarty, nabraliśmy cię, bardzo wam gratuluję. 15:36. Gdy deszcz nareszcie ustał, niektórzy wyszli zaczerpnąć świeżego powietrza. Ten zapach po deszczu jest cudowny, a mnie przeraża, że jest tak dziwnie ciemno, bo chmury jeszcze nie odeszły. Za to mi odeszły już wody. Daisy rozmawia ze swoim pluszowym jednorożcem. Znamy się nie od dziś i dobrze wiesz, panie Kopytko, że czasami jest mi tu strasznie ciężko i źle. Ale wytrwamy, wytrwamy, bo jesteśmy razem. Dobrze, że cię tu mam. Xavier rozmawia z symowym bratem. Oczywiście, że brakuje mi Tysona, ale nie ma co przeżywać. Zobaczę się z nim po programie. Na pewno będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Tymczasem niedługo kolejne nominacje. Może zobaczę się z nim szybciej niż myślę. Ale wolałbym nie odpadać, chcę tu zostać. 19:20. Symowy brat zgromadził mieszkańców na sofach.
Uwaga mieszkańcy, pora na następne nominacje. Kolejno wzywani do pokoju zwierzeń, musicie podać imiona dwóch osób i uzasadnić wybory. Dwoje lub więcej mieszkańców z największą liczbą nominacji zostanie zagrożonych eliminacją. Dla przypomnienia, Tanisha ma immunitet i nie może być nominowana, ale musi nominować. Zabronione jest rozmawianie o nominacjach teraz, jak i potem. Daisy, symowy brat zaprasza do pokoju zwierzeń.
Chcę nominować Xaviera. Nadal nie darzę go jakąkolwiek sympatią, mimo że próbujemy być wobec siebie przyjaźni. Drugą osobą jest Sean. Unika mnie i w ogóle nie rozmawiamy, może boi się, że mnie czymś wkurzy. Moją nominacją jest Daisy. Ostatnio bez tych swoich odpałów, ale wciąż jest nie do wytrzymania. Nominuję też Vanessę. Teraz już tylko trzyma z Daisy, a ze mną wcale. Okazała się dwulicowa. Pierwszą nominacją jest Daisy. Wciąż jest wredna i wywołuje złą atmosferę w domu. Druga, Vanessa. Ja nie chcę, żeby odpadł kolejny facet z programu, a zostało nas już tylko dwóch. Nominuję Xaviera. Jego chrapanie jest nieznośne, poza tym nie mogę nominować mojej Daisy. Dlatego nominuję też Seana. I naprawdę uważam, że jego włosy są ohydne. No to będę nominował Daisy. Jest wiele powodów, ale nie podobała mi się afera, jaką zrobiła Tysonowi o te lody. Drugą nominacją jest i może was to zdziwić, Xavier. Jeśli tym razem ma wygrać facet, no to muszę to być ja, pozbywając się konkurencji.
Uwaga! Mieszkańcami nominowanymi do opuszczenia domu symowego brata tym razem są Daisy oraz Xavier.
Nie mogę w to uwierzyć.
Ta dwójka zostanie poddana głosowaniu widzów.
21:39. Mieszkańcy bawią się na imprezie kostiumowej. To ja Seana nie nominowałem, bo myślałem, że jesteśmy wobec siebie lojalni, albo on, albo Tanisha wbiła mi nóż w plecy, przez co mogę odpaść. Nie mów o nominacjach, bo wpadniesz w tarapaty. Całkiem nieźle tańczysz, Sean, dzięki, ty też. Chodźcie tańczyć, póki parkiet gorący. Może potem. Zgłodniałem. A ja za to sztacham się bąbelkami. Zabawa jest przednia. Ty, Xavier, na pewno nie chcesz dołączyć? Dzięki, może za chwilę. O, poszło nosem. Odłożę talerz i pokażę wam moje najlepsze ruchy. Dobrze, że chociaż tobie szczęśliwie udało się nie zostać zagrożoną. Tanisha, skończ z tymi bąbelkami i chodź się bawić. A ty o siebie się nie martw, kochana, co będzie to będzie, ale wierzę, że zostaniesz. O tak, ten indyk jest faszerowany, ale super, chodźmy spróbować. 7 minut po północy. Vanessa postanawia położyć się już do łóżka. Daisy zamierza wziąć relaksacyjną kąpiel. Nominowali mnie. I co z tego? Ich niedoczekanie, że odpadnę. Jestem dzielna, twarda i widzowie mnie kochają. Do samego finału się stąd nie ruszam. Xavier i Sean rozmawiają o wynikach nominacji. Nie żebym żywił jakąś urazę, ale nie spodziewałbym się takiego ciosu od ciebie lub od Taniszy.
A ja nie chcę o niczym mówić oficjalnie, bo nie możemy rozmawiać o nominacjach. Ale stary, przecież to tylko gra, przecież jesteśmy przyjaciółmi. Tak właśnie myślałem, ale się zawiodłem. Ta nisza jest w pokoju zwierzeń. Nastroje, a one dwie. Te nominacje miały być takie oczywiste. Sean jednak postanowił wprowadzić element zaskoczenia. A to na pewno Sean, bo to albo ja, albo on mógł oddać ten głos. I Xavier teraz ma do nas wielki żal i jest zawiedziony. Zostało tyle jedzenia, aż szkoda wyrzucać. Przejmujesz się jedzeniem, a ja też wkrótce mogę zostać stąd wyrzucony, a ty, Xavier, nadal swoje. Nie myśl już o tym, chyba masz rację. Jasne, że mam, wybacz. Tym razem nominowani są Daisy, Xavier. Kto odpadnie, ty decydujesz. Zagłosuj w specjalnej ankiecie w serwisie mojeankiety.pl. Link znajdziesz w opisie wideo. Wejdź na forum Centrum Simów, by być na bieżąco z programem.